Cześć, mówi Marcin, a dzisiaj sobie porozmawiamy troszeczkę o biznesie, o koncepcjach biznesowych, które możesz zaadaptować, e, na których możesz zarobić pieniądze e, i te koncepcje zazwyczaj zależą wyłącznie od Twojej inicjatywy. E, Więc zacznijmy od początku. Jak zarobić pieniądze? Dobrze i dużo i szybko, tak? Jeżeli myślisz tymi kategoriami, gratuluję, jesteś w doskonałym miejscu. Chcę Ci dzisiaj pokazać, chcę Ci dzisiaj pokazać, mamy tutaj e, Donkey Rides, czyli jeżdżenie na tych, e, jeżdżenie na e, osiołkach, e, osiołkach, których mamy tutaj. Taka przejażdżka kosztuje trzy funty. trzy funty na osiołku. <laughs> E, brzmi fajnie? Okej. Okay. Zwykły, banalny koncept biznesowy, który można odpalić na, na plaży, czy na polskiej plaży? E, raczej nie. Ale teraz zastanówmy się, co możemy jeszcze zrobić na tyle interesującego, co możemy sprzedać na plaży. Oczywiście możesz mówić o lodach, możesz mówić o Bronxach, możesz też mówić o e, e, chociażby latawcach, których tutaj nie widać. A właściwie ta miejscowość, którą widzisz, to jest Scarborough, e, Scarborough, czy jak to, jakkolwiek to się wymawia, czy Scarborough po prostu. E, W każdym, w każdym razie mój koncept biznesowy zahacza w tej chwili o coś zupełnie innego, a mianowicie zahacza o kopanie w piasku. E, O kopanie w piasku i chcę Ci powiedzieć, że ten koncept biznesowy jest stosunkowo prosty. Chcę się z Tobą nim właśnie podzielić. Ten koncept to sprzedaż metal detektorów na plaży. Yeah, baby! <laughs> Okej, okay. Czy to brzmi niedorzecznie? Czy to jest idiotyczne? Czy to jest możliwe do realizacji? I czy ktoś z tych tutaj gości, których jest stosunkowo bardzo niewiele na tej plaży dzisiaj, nie wiem dlaczego, ale jest ich naprawdę bardzo niewielu, zdecyduje się zakupić metal detektor po to, żeby szukać złota, pierścionków, kolczyków, a, wszelkiego rodzaju biżuterii, a także monet w tym piasku. Dowiesz się w najbliższym czasie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Hej!